W hałaśliwym świecie, w którym każdy stara się krzyczeć głośniej, by zostać zauważonym, istnieje pewien rodzaj przyciągania, który rodzi się z ciszy. To obecność mężczyzny o wewnętrznej sile. Nie potrzebuje słów, nie musi się popisywać, nie próbuje być wyjątkowy. A mimo to ludzie odwracają za nim głowę. Ten magnetyzm nie pochodzi z wyglądu, pieniędzy ani błyskotliwych umiejętności społecznych. Pochodzi z czegoś niewidzialnego, lecz potężnego. Z energii seksualnej, która nie została rozproszona. Z energii, którą Carl Jung nazywał libido i która, jeśli zostanie zachowana i przekształcona, staje się fundamentem wewnętrznej suwerenności i poczucia pełni. Wielu ludzi błędnie utożsamia libido wyłącznie z pożądaniem seksualnym, ale dla Junga to coś znacznie głębszego, to siła życia, surowa energia nieświadomości. Może przybrać formę miłości, twórczości, mądrości, duchowej mocy. Problem nie tkwi w samym pożądaniu. Problemem jest sposób, w jaki się z nim obchodzimy. Jeśli mężczyzna nieustannie próbuje się tej energii pozbywać, szybko, impulsywnie, traci szansę na wewnętrzną przemianę, bo gdy libido zostaje rozproszone, znika coś kluczowego – gęstość energii. A to właśnie ta gęstość tworzy niewidzialne pole, które inni, zwłaszcza kobiety, odczuwają intuicyjnie. Dlatego są mężczyźni, którzy nic nie mówią, a mimo to zmieniają atmosferę w pomieszczeniu. Nie przyciągają techniką, lecz stanem. Nie błyszczą słowami, lecz energią. I tego nie da się udawać. Jung powiedział kiedyś, to, co nie zostanie uświadomione, powróci jako przeznaczenie. Jeśli mężczyzna nie zdaje sobie sprawy, jak rozprasza swoje libido, będzie nim kierowany bezwiednie, będzie szukał, pragnął, tęsknił, popychany przez wewnętrzną siłę, której nie rozumie. Ale kiedy zacznie zatrzymywać je, kondensować, ukierunkowywać, wtedy zaczyna się przemiana. To moment, w którym mężczyzna staje się panem samego siebie i świat zaczyna go słuchać, nawet gdy on milczy. To nie jest efekt tłumienia czy przymusowego wstrzymania się. To świadomy wybór. Wybranie gromadzenia zamiast rozładowania, budowania zamiast wycieńczania się. Wtedy pole energetyczne, które go otacza, staje się gęste, głębokie i odczuwalne. Kobiety wyczuwają to nie przez logikę, lecz instynktownie. Nie przyciąga ich to, co mówi, przyciąga ich to, kim jest: cichy, obecny, tajemniczy, stabilny. To nie jest tania atrakcyjność. To milczące zaproszenie, które sprawia, że chcą podejść bliżej.
I tu pojawia się paradoks. Im mniej on stara się być zauważonym, tym bardziej staje się niemożliwe do ignorowania. Widać to szczególnie u mężczyzn dojrzałych, tych, którzy przeszli już etap zdobywania powierzchownych trofeów i zaczęli kierować uwagę do wewnątrz. Nie interesuje ich już poklask zewnętrzny, lecz wewnętrzna pełnia. Wojownik nie wchodzi na arenę, by pochwalić się muskułami, ale by sprawdzić własną dyscyplinę. Artysta nie maluje, by imponować, lecz by uwolnić coś, co drży w jego duszy. A mężczyzna, który przekształcił swoje libido, nie żyje po to, by podobać się kobietom, bo to właśnie dlatego się im podoba, bo żyje w zgodzie z samym sobą. W społeczeństwie, które uczy mężczyznę, że męskość to zdobywanie, szybciej, więcej, intensywniej, ten, który wybiera inaczej, zatrzymać się, zachować, obudzić świadomość, staje się kimś wyjątkowym. Nie musi niczego udowadniać światu, bo udowadnia coś sobie. Potrafię panować nad tym ciałem, nad tą energią, nad własnym losem. Kobieta nie potrzebuje słów, by to poczuć. Wystarczy, że stanie blisko i już wie, on jest prawdziwy, głęboki, spokojny. W tej ciszy znajduje się przestrzeń nie dlatego, że on ma być jej podporą, ale dlatego, że on jest sobą. Nie świeje się, nie gra, nie musi być akceptowany, by wiedzieć, kim jest. To jest taka obecność, że samo to wstrzymanie libido jest jak pełen kubek, wypełniony wspaniałym płynem. To jest coś, co ma fizyczną moc, atrakcyjność, można by powiedzieć, ale to jest energia, która nie została wycedzona. A takie męskie ciało zaczyna być widoczne dla kobiet. Kobieta może nie widzieć muskułów, ale widzi bezpośrednio. Ten mężczyzna jest zatankowany życiem. Ten mężczyzna nie jest bezenergetyczny. To jest tak zwane pole energetyczne, które takowa kobieta może nie odczuć logicznie, ale intuicyjnie wie, że to jest coś, co jest fundamentem pełnego mężczyzny. Doświadczenie z nieżywej części. Wielu nazywa to aurą czy charyzmą, ale to nie jest efekt wyćwiczonych póz, to jest stan wewnętrzny, stan, w którym libido nie wycieka, lecz staje się źródłem cichej siły.
To właśnie dlatego intuicja kobiety tak bardzo lgnie do tych mężczyzn, mimo że nie ma logicznego powodu. Słyszeliśmy wiele historii o mężczyznach, których nikt nie potrafi wyjaśnić, a jednak przyciągają jak magnes. Ale jeśli przyjrzymy się uważnie, zobaczymy wspólny mianownik. Oni milczą. W sposób szczególny. Nie z lęku, ale z obecności. Nie dlatego, że brak im pewności siebie, ale dlatego, że słuchają. Nie tylko świata zewnętrznego, lecz także wewnętrznego ruchu energii. Nie próbują kontrolować innych, bo kontrolują siebie. I to właśnie tworzy władzę, której nikt im nie może dać, bo ona wypływa z samoposiadania. Carl Jung wierzył, że prawdziwa dojrzałość nie polega na podboju świata, lecz na powrocie do siebie i zjednoczeniu własnych części. Libido, gdy przestaje być rozpraszany na chwilowe spełnienia, staje się kompasem. Kompasem, który mężczyznę prowadzi z powrotem do centrum swojej istoty. I kiedy mężczyzna wyrusza z tego miejsca, każdy jego krok emanuje stabilnością, której nie da się udawać. Ta obecność jest owocem wewnętrznej podróży. Podróży, w której pożądanie nie zostało stłumione, lecz odrodzone jako jasność, siła i głębia. Gdy on mówi, ludzie słuchają. Gdy milczy, świat nadal czuje jego przestrzeń. Bo to już nie pragnienie, to jest światło. Ciche światło emanujące z duszy, która nauczyła się zatrzymywać, zamiast uciekać.
Dzieje się coś dziwnego w każdym pomieszczeniu, do którego wchodzimy. Zanim ktokolwiek zdąży coś powiedzieć, jego obecność już przemawia. To dlatego są mężczyźni, którzy dopiero co przekroczyli próg, a już zwracają na siebie uwagę, nie ruchem, nie mimiką, ale czymś trudnym do uchwycenia. I odwrotnie. Są też tacy, którzy mówią, starają się za wszelką cenę zrobić wrażenie, a mimo to ich obecność zdaje się być jak sygnał o słabym zasięgu. Nikt nie chce go odebrać. Carl Jung nie nazywał tego szczęściem ani charyzmą. On widział w tym przejaw energii. Energii głębszej niż wygląd. Energii, która ma swoje źródło w częstotliwości, jaką wysyła nasza nieświadomość.
Wśród wielu form energii to libido, pierwotna energia życia, stanowi surowiec tej obecności. Męska aura, niczym pole magnetyczne otaczające ciało, nie jest czymś, co można na siebie włożyć jak garnitur. Nie da się jej wytrenować jak umiejętność. To rezultat życia w zgodzie z własną energią. Bez wycieku, bez rozproszenia, bez nadużycia. Gdy libido nie jest trwonione w pośpiechu i pożądaniu, zaczyna się kondensować. Gęstnieje pole energetyczne mężczyzny. I nagle staje się on jak żywy magnes. Albo silnie przyciąga, albo onieśmiela. Ta aura to nie tylko uczucie, które inni mają, będąc blisko ciebie. To także wiadomość, którą wysyłasz bez słów. Może mówić: jestem pewny siebie, bez arogancji. Jestem spokojny, bez obojętności. Jestem obecny, nie muszę dominować. Kobiety z instynktem wyostrzonym przez wieki ewolucji rozpoznają tę częstotliwość z niezwykłą precyzją. Nie przyciąga ich teatralna męskość, ale stabilność, której nie da się zachwiać. Poczucie, obok tego mężczyzny mogę spokojnie oddychać. I najważniejsze, tej aury nie da się zmanipulować. Nie da się jej udawać. Mężczyzna może mówić mądrze, może udawać pewność siebie, ale jeśli jego energia jest pusta, kobieta to poczuje od razu. To trochę jak dom, pełen światełek i ozdób, ale w środku cimno, pusto, bez życia. Z drugiej strony, mężczyzna, który ma dużo energii, ale nie potrafi jej ukierunkować, może wydawać się groźny. Nie dlatego, że chce zastraszać, ale dlatego, że jego energia, nie ma kierunku. Przyciąga, ale w sposób chaotyczny. I zamiast zaufania budzi niepokój. Dlatego samo posiadanie energii nie wystarczy. Potrzebna jest świadomość, dojrzałość, umiejętność panowania nad pragnieniem. Wtedy aura przestaje być surową siłą przyciągania, a staje się głębokim polem obecności. Pole to daje innym poczucie bezpieczeństwa, szacunku i pozwala dotknąć poziomu połączenia, który rzadko się zdarza.
Wiele inspirujących historii opowiada o mężczyznach cichych, a silnych, tych, którzy nie pchają się na pierwszy plan. Nie muszą się napinać, a mimo to, to wokół nich zapadają najważniejsze decyzje. To oni, gdy są w pokoju, przyciągają spojrzenia. Nie dlatego, że chcą błyszczeć, ale dlatego, że ludzie wyczuwają, tu dzieje się coś ważnego, coś głębszego i milczącego. Taki mężczyzna nie musi mówić, kim jestem, bo jego obecność już odpowiedziała na to pytanie. I to jest jedna z najgłębszych form męskiej siły. Nie siły, którą daje świat, ale tej, która rodzi się z ciszy wewnątrz. Jednym z najgłębszych paradoksów męskości jest to, im mniej mężczyzna zużywa swojej energii, tym silniejszy się staje. To całkowicie sprzeczne z duchem współczesnej kultury, świata, który promuje uwolnienie wszystkiego, emocji, pragnień, napięcia. Ale jak zauważył Carl Jung, nie każde uwolnienie jest wolnością. Wiele z tego, co nazywamy rozładowaniem, jest w rzeczywistości utratą kontroli, zamaskowaną pod hasłem ulgi. Kiedy libido, ta podstawowa energia życia, jest nieustannie zużywana na chwilowe przyjemności, mężczyzna nie traci tylko sił fizycznych. Traci zdolność do głębokiej obecności. Staje się rozproszony, niespokojny, łatwo reagujący i coraz trudniej jest mu budować długofalowy wpływ. Z kolei mężczyzna, który potrafi zatrzymać libido i ukierunkować je, nie żyje w niedoborze, ale w wewnętrznym bogactwie. Nie patrzy na świat jak na miejsce, z którego trzeba brać, lecz jak na glebę, w którą można siać. To nie jest wstrzemięźliwość z przymusu. To świadomy pakt, wybranie samokontroli, by zwiększyć gęstość swojej energii. Bo libido, którego się nie rozprasza, nie znika, ono się kumuluje. Wzmacnia spojrzenie, nadaje głębi głosu, zagęszcza decyzje, ruchy, obecność. Wyobraź sobie mężczyznę jak zbiornik ciśnieniowy. Im mniej przecieków, tym większa siła wewnętrznego ciśnienia. Nie po to, by eksplodować, lecz by utrzymać stabilność w środku. Taki mężczyzna wchodzi do pokoju i choć nie słychać jego kroków, powietrze się zmienia. Jego cisza nie wynika ze strachu przed powiedzeniem czegoś głupiego. Wynika z faktu, że nie musi nic dodawać. Nie walczy o uznanie, bo sama jego obecność mówi cicho, lecz stanowczo. Jestem tutaj. Widzę. Nie jestem sterowany z zewnątrz.
I właśnie ten stan rodzi prawdziwy autorytet, bo autorytet nie polega na kontrolowaniu innych, ale na panowaniu nad sobą. Mężczyzna może wydawać polecenia, ale jeśli jest niewolnikiem własnych impulsów, jeśli nie panuje nad pragnieniami i rozproszeniem, to jego słowa są puste. Natomiast mężczyzna, który zatrzymuje swoją energię, nawet w drobnym geście, niesie ciężar obecności. Historia zna takich ludzi, władców, wojowników, filozofów, którzy nie musieli krzyczeć, by być słyszanymi. Ludzie ich słuchali, bo w ich wnętrzu było coś gęstego, skupionego. Coś, co Jung nazwałby przebudzone jaźnią. W jego ujęciu libido to nie tylko pożądanie, to surowy materiał, z którego kształtuje się dusza. Im bardziej mężczyzna zatrzymuje libido, tym większą ma zdolność, by przekształcić je z popędu w mądrość, z żądzy współczucie, z potrzeby posiadania w pragnienie budowania. I właśnie ta droga, droga prowadząca libido w górę, jest prawdziwą ścieżką dojrzewania mężczyzny. Widać to nawet w codziennym życiu. Młody mężczyzna, który nieustannie próbuje zaimponować, łatwo wpada w zależność od spojrzeń innych. Żyje jak aktor na scenie, a publiczność to jego tymczasowa pewność siebie. Ale mężczyzna głęboki nie gra. Żyje jak rzemieślnik, cicho, skupiony, całą swoją energię kieruje w pracę, w gest, w bycie obecnym. I z tego miejsca, z tej esencji wypływa magnetyzm. Nie potrzebuje sztuczek, gierek, prowokowania zazdrości. Gdy energia wewnętrzna jest wystarczająco silna, znajduje drogę do połączenia. Kobieta to wyczuwa natychmiast. Nie poprzez logikę, poprzez instynkt. To nie jest głos w jej głowie, mówiący: on jest przystojny, albo on ma pieniądze. To świat głębszy, on jest prawdziwy. A w świecie pełnym pozorów nic nie przyciąga bardziej niż autentyczność, której nie trzeba udowadniać.
Jest taki rodzaj mężczyzny, który nie próbuje nikim się stać, a jednak inni chcą być tacy jak on. Nie wchodzi do pomieszczenia, by zrobić wrażenie, ale jego obecność zmienia rytm przestrzeni. Nie używa słów, by przekonać, a jednak ludzie milkną, by go słuchać. I co najgłębsze, on nie należy do nikogo, nie potrzebuje potwierdzenia od świata, bo już należy do samego siebie.
Carl Jung nazywa ten stan indywiduacją, momentem, w którym człowiek wraca do centrum własnej istoty, rezygnuje z życia pod dyktando oczekiwań zewnętrznych i wybiera życie w zgodzie z tym, kim naprawdę jest. Nawet jeśli to oznacza bycie niezrozumianym, samotnym, a czasem odrzuconym. Ale właśnie wtedy zaczyna emitować własną częstotliwość, falę, której świat nie może zignorować. W tym procesie libido przestaje być energią napędzającą pogoń za pragnieniami, a staje się paliwem dla dojrzałości. Taki mężczyzna nie tylko zatrzymuje swoją energię, on ją przekształca z zewnętrznego rozproszenia w wewnętrzną ciszę. Nie jest to bierność, to siła uformowana przez rozczarowania, konflikty i decyzje, w których wybierał trudniejszą drogę. Drogę konfrontacji z samym sobą. I w tym tkwi paradoks. Gdy mężczyzna naprawdę należy do siebie, nie potrzebuje miłości, by czuć się pełnym. Ale właśnie ta pełnia czyni go tak głęboko pociągającym. Kobieta wyczuwa to, zanim on zdąży coś powiedzieć. W świecie, gdzie wielu mężczyzn próbuje się przypodobać, gdzie starają się być zauważeni, ten, który potrafi stać sam, spokojny, skupiony i nieporuszony, staje się czymś rzadkim. Jung podkreślał, cień, nasza nieuświadomiona, instynktowna część, jeśli nie zostanie rozpoznana, będzie kierować naszym życiem z ukrycia. Kiedy libido jest tłumione i nierozumiane, może wybuchać pod postacią agresji, uzależnień lub głębokiej niepewności. Ale jeśli mężczyzna ma odwagę spojrzeć w swój cień, zatrzymać energię, by go usłyszeć, zrozumieć, przyjąć, wtedy rodzi się nowa siła. Siła zjednoczenia. Ta siła nie potrzebuje ozdób ani słów. Objawia się w oddechu, spokojnym i głębokim, w kroku, zdecydowanym, lecz niewymuszonym, w spojrzeniu, które nie ocenia, ale też nie daje się zmanipulować. To spojrzenie człowieka, który nie musi nic udowadniać, bo już spotkał samego siebie i przestał bać się tym, kim jest. Kiedy mężczyzna osiąga wewnętrzne panowanie nad sobą, jego relacje też się zmieniają. Nie szuka już kogoś, kto wypełni pustkę, lecz kogoś, z kim mógłby podzielić się swoim wewnętrznym bogactwem. Nie wchodzi w miłość jako żebrak, lecz jako ten, który niesie dar.
A kobieta to czuje, nie przez słowa czy gesty, lecz przez instynkt. Instynkt, który mówi: stoję przed kimś prawdziwym. Kimś, kto, jeśli mnie kocha, to dlatego, że chce, nie dlatego, że musi. Kimś, kto potrafi mnie ochronić, nie pięścią, ale spokojem własnej duszy. Kimś, kto nie ulega presji tłumu, nie potrzebuje lajków i nie daje się zwieść pustym obietnicom. Taki mężczyzna nie musi być atrakcyjny. On już jest. Nie trzeba mu dawać władzy, bo on ją już nosi. Władzę, której nikt mu nie może odebrać. I oto co najważniejsze. Wewnętrzne panowanie nie jest zarezerwowane dla wybranych. To ścieżka dostępna każdemu mężczyźnie. Jeśli tylko ma odwagę zatrzymać swoją energię, wejść w ciszę i usiąść ze sobą, samotni, nocą, bez ucieczki w rozproszenie. Każdego razu, kiedy wybiera ciszę zamiast reakcji, skupienie zamiast rozproszenia, zrozumienie zamiast walki, zbliża się do samego siebie. Aż w końcu zrozumie, że nie musi już przyciągać, bo sama jego obecność staje się polem magnetycznym, które świat pragnie dotknąć.
Kiedy mężczyzna uczy się pozostać ze swoją energią seksualną, nie rozpraszać jej, nie spieszyć się z jej rozładowaniem, zaczyna dziać się coś niezwykłego. Zaczyna on odbudowywać relacje z pierwotnym centrum swojego istnienia. Przestaje być istotą sterowaną przez pożądanie, a staje się tym, który nad nim panuje. Jak żeglarz, który nie boi się już fal, ale potrafi na nich płynąć przez bezkresny ocean. Carl Jung wierzył w to, że człowiek dojrzewa dopiero wtedy, gdy potrafi spojrzeć w swoją ciemność. A tą ciemnością w wielu przypadkach jest właśnie niezintegrowane libido. Ta instynktowna część, tłumiona przez społeczeństwo, przez moralność, a często przez niego samego, teraz domaga się prawa do życia. Ale nie życia dzikiego czy chaotycznego, tylko życia w harmonii ze świadomością. I właśnie wtedy mężczyzna zaczyna wchodzić w stan męskiej obecności, nie tej hałaśliwej, napompowanej czy dominującej, ale tej cichej, magnetycznej i pełnej ciężaru. Nie musi już niczego udowadniać. Jego siła objawia się w spokojnym spojrzeniu, w powolnych i świadomych ruchach, w sposobie, w jaki patrzy na kobietę, nie jak na cel, lecz jak na istotę świętą. Jego libido przestaje być ogniem, który go spala. Staje się lawą, która płynie pod powierzchnią, gorąca, potężna, ale zdyscyplinowana.
Kobieta to czuje. Nawet jeśli nie potrafi tego nazwać, ona wie. Czuje, że ten mężczyzna jest inny, że nosi w sobie energię, której nie da się zignorować, której nie da się kontrolować ani zlekceważyć. Przy nim czuje się widziana, czuje się bezpieczna, ale też budzi się w niej coś dzikiego, coś, co spało przez długi czas, bo żadna kobieta nie obudzi swojej najgłębszej kobiecości przy mężczyźnie, który nie obudził swojej autentycznej męskości. Ale ta droga nie jest dla tych, którzy chcą szybkiego efektu. Ona wymaga odwagi, by zmierzyć się z samotnością. Wymaga cierpliwości, by obserwować, jak pragnienie zmienia formę z dnia na dzień. I wymaga absolutnej uczciwości wobec siebie. Nie da się jej przejść, jeśli mężczyzna nadal traktuje kobietę jak nagrodę, a seks jak potwierdzenie swojej atrakcyjności. Dopiero gdy libido przestaje być narzędziem do zdobywania zewnętrznego uznania, a staje się paliwem do wewnętrznego wzrostu, wtedy zaczyna się prawdziwa transformacja. I właśnie wtedy mężczyzna staje się kimś, kto ma ciężar w tym świecie. Nie z powodu tytułów, nie z powodu pozycji czy wyglądu, ale dlatego, że wszedł w głębię, do której niewielu ma odwagę zejść. On nie jest obecny po to, by być kochanym, ale po to, by kochać w pełni. Nie szuka kontroli, żyje w wewnętrznym porządku. Nie musi dominować innych, bo panuje nad sobą. To obraz mężczyzny, który przeszedł przez pokusę, przez mrok i stał się symbolem światła. Nie światła sztucznego, ale tego, które narodziło się z ognia, który kiedyś niemal go pochłonął.